Was serdecznie. Ja już trochę powinienem te live'y nazywać e-commerce w samochodzie, no ale jest potrzeba jeżdżenia i załatwiania wielu tematów, więc, więc nagrywam, żeby nie tracić czasu, a wręcz tego czasu mam wtedy trochę więcej na spokojnie, kiedy ma trochę czasu sam na sam ze swoimi myślami, czasu sam na sam ze swoimi myślami, a tak jak już wczoraj filmik nagrywałem, ale na... Jak zwykle trzeba za... Dobra. Trochę problem z szybką. Czekajcie. Dobra, może będzie trzymać. Dobra, to wracamy do tematu, czyli sprzedaż i oferty na Allegro. Wczoraj wypuściłem Dobra. Wczoraj wypuściłem film na YouTube'a. W sumie dwa. Jeden to nagranie live'a, które powtórzyłem, ponieważ no, łapały, co mam oszukiwać, łapały słabe zasięgi. Zoptymalizowałem i, i wrzuciłem jeszcze raz i od razu dużo większe zainteresowanie algorytmem YouTube'a, czy algorytm YouTube'a ma, ma większe zainteresowanie tym filmem. Ale dzisiaj, że tak powiem, na żywo pogadamy na temat wystawiania ofert na Allegro. W jaki sposób to robić i na co zwrócić uwagę. Żyjemy w czasach, gdzie te programy, gdzie algorytmy, gdzie wyświetlanie Twoich ofert zależy od wielu, wielu różnych czynników. Jednym z tych czynników jest dbałość tej oferty, czyli wszystko to, co musi być zastosowane, aby, aby była szansa na to, żeby te oferty się wyświetlały jak najwyżej, a jeżeli będą wyświetlane jak najwyżej, no to klient będzie jak najszybciej, że tak kolokwialnie powiem, e, znajdował Twoje oferty. I co tu zrobić, żeby to miało miejsce?
Najważniejsze w czasach, w dobie internetu są słowa kluczowe. Co to są słowa kluczowe? Słowa kluczowe to są te słowa, które klient, ktokolwiek z nas tak naprawdę wpisuje gdziekolwiek. Czy to jest wyszukiwarka Google'a, czy to jest wyszukiwarka Allegro, Amazona, kogokolwiek, gdziekolwiek, jakiejkolwiek przeglądarki. Słowa kluczowe to są te słowa, które wpisujemy, poszukując różnych rzeczy, usług, produktów, czy, czy nie wiem, na mapie, jeżeli chcesz dojechać gdziekolwiek w nawigację, wpisujesz słowa kluczowe. Słowa kluczowe możemy badać, poszukiwać w wielu aplikacjach. Jeżeli wpiszesz sztuczną inteligencję w czata G P T czy jakiegokolwiek innego A I, to tam ci od ręki pomoże, wypisze te programy, w których te słowa kluczowe możesz badać. Jednym z wielu takich programów jest albo Google Trends, który bada te słowa kluczowe i pokazuje ci, jakie mają zainteresowanie, jakie mają trendy w skali miesiąca, roku. Do czego to służy? Oprócz badania typowo słów kluczowych, służy to także temu, aby sprawdzić, w którym okresie te rzeczy, te usługi, no cokolwiek szukasz, w którym okresie one mają swój taki pik sprzedażowy. Podam Ci przykład. Sanki kiedy sprzedasz? No chyba nie w lecie na wakacje, tylko raczej w zimie. No i to pokaże, że takie słowa jak sanki wyszukiwane są w okresie jesienno-zimowym tak naprawdę. Na przykład stroje kąpielowe będą wyszukiwane w lecie, na wiosnę i tak dalej, i tak dalej. Prośba o lajkowanie, udostępnianie tego live'a, jeżeli e, oglądacie. Tak jak mówiłem, algorytmy muszą być nakarmione, więc prośba o klikanie. I dlatego Google Trends pokazuje, sprawdź sobie tak z głupa w wolnej chwili, jak działa Google Trends, pokazuje na, także region, regionalizację wpisywania tych słów oraz pokazują dodatkowe, podobne słowa kluczowe, które można zastosować, jeśli chodzi o ten produkt. W moim wczorajszym filmie pokazywałem Wam e, projektor gwiazd, który właśnie pokazywane tam były dodatkowe słowa jak lampka nocna, jak rzutnik, więc wszystko tam znajdziecie. Co dalej? Słowa kluczowe także możesz odgapiać, że tak powiem nieładnie, od konkurencji. Jeżeli wpiszesz swój produkt w wyszukiwarkę na Allegro, to pokażą Ci się podobne aukcje i wtedy przeanalizuj te aukcje pod kątem właśnie tych słów kluczowych. No jeżeli jakiś produkt się sprzedaje i ma tysiące sprzedaży, no to wiadomo, że można zobaczyć, przy jakich słowach kluczowych on jest pokazywany. Dobra, słowa kluczowe to jedno, czyli po tych słowach znajdą Twój produkt. Drugie, miniatura. Jeżeli już zostaniesz odnaleziony, Twoja oferta wyświetli się na pierwszej stronie, czy drugiej, gdziekolwiek, ale jak najwyżej tak naprawdę, to musisz zadbać o miniatury. Jeżeli wpiszesz sobie, tak jak wcześniej, w wyszukiwarkę Allegro, projektor gwiazd, wyskoczą Ci oferty i zobacz, które oferty najlepiej sprzedają. Zobacz, jak wyglądają ich miniatury. Te miniatury powinny być, tak jak się mówi, na bogato. Tam powinno być wszystko, od produktu po karton, po jakieś elementy ważne, które występują w tym, które stanowią zestaw. Ta miniatura, mimo że ona musi być na białym tle, to jak najwięcej tego tła musi stanowić produkt i wszystko, co zachęci klienta i co cię najważniejsze wyróżni spośród innych sprzedających producentów, jakby to nazwać, sprzedawców, przedsiębiorców. Więc zadbaj o tą miniaturę. To jest, my w większości jesteśmy wzrokowcami, więc klikamy e, intuicyjnie. Potrzeba nam dosłownie sekundy na to, żeby podjąć decyzję, czy coś jest atrakcyjne, czy nie, więc zbadaj, czy twoja miniatura jest atrakcyjna. Jeżeli nie, no to nie licz na to, że ta sprzedaż w jakiś sposób się rozwinie. Czyli tak, najpierw słowa kluczowe, następnie miniatura i w końcu, jeżeli ten klient kliknie w tą twoją ofertę, to napisanie tej oferty, cała wizualizacja tego wszystkiego to jest decydujący wpływ na to, czy klient kupi, czy nie. Ja to nazywam, tak jak to jest w innych branżach, lejek sprzedażowy, czyli od większych ilości wpisów, czyli aukcje, które są do ogarnięcia, po miniaturę, następnie wchodzimy już w węższy lejek, czyli ofertę i na końcu tego lejka sprzedażowego jest decyzja zakupowa. Albo kupuję od Ciebie, albo nie kupuję. Musisz zadecydować poprzez ofertę, napisanie tej oferty, znaczy zadecydować. Musisz zwiększyć prawdopodobieństwo, że klient kupi od Ciebie.
Dlatego ta oferta musi być naprawdę dobrze napisana, ale ona musi być ładna. W tej ofercie musisz zastosować jak najwięcej zdjęć. Na tych zdjęciach ma się dziać. One muszą być ładne, kolorowe, one muszą pokazywać wielkość produktów, one muszą pokazywać produkt w zastosowaniu, ale dobrze też mieć takie zdjęcia użytkowe, takie domowe. Dlaczego? Ponieważ my coraz bardziej lubimy takie zdjęcia. Zauważ, że na, zdjęć, na filmach na TikToku reklamy, które są takie proste, takie jakby od ktoś od niechcenia wziął produkt, otworzył z kartonu, złożył, przygotował do użytkowania, nie wiem, na przykład masażer i pani się masuje, ale nie jakaś wypindolona, tylko zwykła pani, która używa masażera, ma po dwieście trzysta tysięcy wyświetleń, a wyobraź sobie nawet kilka procent z tych trzystu tysięcy, jaka to jest wartość sprzedaży. A takie reklamy Coca-Coli, reklamy mm, no jakichkolwiek produktów, ale takiej pięknej, ładnej, wypieszczonej za kilkaset tysięcy reklamy, one aż tak nie przyciągają jak te zwykłe użytkowe, ponieważ my jesteśmy stworzeniami społecznymi i my szukamy potwierdzenia społecznego u innych ludzi, a właśnie taka opinia reklamowa jest bardzo fajna i bardzo dobrze to decyduje, więc w swojej ofercie dobrze mieć te wypieszczone, ładne zdjęcia, ale także dobrze mieć te zdjęcia, które są zwykłe, użytkowe, pokazujące przedmiot w realu jeden do jednego. Opisy. Najważniejsze elementy tego opisu powinny być wytłuszczone. Prośba jeszcze raz o lajkowanie, trzeba nakarmić algorytmy i udostępnianie, subskrybujcie ten kanał, ponieważ jest tu naprawdę wiele treściwych filmów. Ten jest wiadomo live, taki teoretyczny do pogadania, ale na kanale jest wiele takich merytorycznych filmów, które są na monitorze, gdzie pokazuję Wam krok po kroku, co trzeba zrobić, aby rozwinąć sprzedaż, aby zacząć sprzedaż, rozwinąć sprzedaż i działać na rynku e-commerce. Wczorajsze dwa filmy myślę, że są takim dobrym mięsem i zapraszam serdecznie do ich obejrzenia. Także opisy wytłuszczone, ale ważne są także emotki, ponieważ one upiększają. To, tak jak mówię, dobrze brać przykład ze sprzedawców, super sprzedawców, przedsiębiorców na, na Allegro, którzy przez lata już wiedzą, co działa, co nie działa. Odpalcie sobie najlepiej sprzedające się produkty, które wiadomo, one są wzmacniane reklamą, bo inaczej się nie da przy produktach, które są mocno konkurencyjne.
Ale e, tam widać, co jest potrzebne, czyli właśnie emotki kolorowe, wykrzykniki, gwiazdki, które mówią o jakości i to wszystko, wszystko działa. A dodatkowo, tak jak mówiłem już wcześniej, reklama, social media też mogą być dobrym dopalaczem do Twoich aukcji, gdzie robisz zwykłą reklamę z tym przedmiotem, jeżeli go masz w domu, jeżeli to nie jest dropshipping, a nawet jeżeli to jest dropshipping, to jeden taki produkt sobie bierzesz do domu i testujesz go, robiąc reklamy i dodatkowe zdjęcia do ofert. Także te trzy tematy optymalizacji są bardzo, bardzo ważne. Pamiętaj także, aby w Twojej ofercie przy wystawianiu wypełniać wszystkie pola. Te, te, te parametry, które tam będziesz wpisywać, to nie tak od czapy byle jakie, tylko postaraj się i, i działaj, ponieważ no to wszystko to jest algorytm, to jest program komputerowy, że tak powiem w skrócie, i on analizuje wszystko od A do Z. To nie może być przypadkowe. Sam produkt jest ok, ale wydaje mi się, że to wszystko, co później zrobisz przy wystawianiu, jest decydującym składnikiem tego, czy będzie to działało, czy nie będzie działało. I co tam Wam jeszcze mogę powiedzieć? No wydaje mi się, że to by było wszystko. Zapraszam Was do obejrzenia mm, pozostałych filmów z wczoraj, tak jak mówię, filmy podobnej treści, bo na podstawie właśnie tych wczorajszych filmów dzisiaj Wam opowiadam o tym, no ale tam jest więcej właśnie treści, więcej pokazywania krok po kroku, co może, możecie zrobić, przechodząc do biblioteki Facebooka, przechodząc do TikToka, e, robić taki research tego wszystkiego, co się może sprzedawać i jak inni ludzie to robią. Pamiętaj, że na samym początku, kiedy wchodzisz w rynek e-commerce, jeżeli nie wiesz jeszcze, co się sprzedaje, jak to sprzedawać, to obserwuj, oglądaj wszystko i wszystkich, przestań patrzeć szkiełkiem konsumenta, tylko zacznij patrzeć jako przedsiębiorca, jako osoba, która będzie chciała działać w tym. Cześć Barbara. I, i działaj, no, szukaj, poszukuj, popełniaj błędu. Najwięcej jakby progresu się robi czy dzieje wtedy, kiedy próbujesz. I na pewno popełnisz wiele błędów. Wiele razy ci nie wyjdzie, no ale to jest ścieżka, którą musisz przejść, aby stać się osobą, która wie, co robi, wie, co doprowadza do tych sukcesów i każdy krok to, to krok do przodu. Dwa kroki do przodu, jeden do tyłu, ale cały czas do przodu.
Dzięki Wam za obserwację. Zapraszam do subskrybowania, obserwowania, oglądania. Wciśnij dzwoneczek. Wtedy YouTube będzie informował Cię o kolejnych live'ach, o kolejnych filmach. A jeżeli chcecie jeszcze więcej treści, to poszukajcie mnie na Facebooku, na TikToku i na innych social mediach. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Życzę miłego piątku. Głowa do góry. Jeżeli szukacie motywacji, to wpadajcie na program, na kanał program, kanał Rozwiń Skrzydła. Tam jest dużo motywacji, rozwoju, ale także tematów związanych z wychowaniem dzieci. Były sportowiec, były e, student wychowania fizycznego, doświadczenie plus nauka, a teraz jeszcze dużo wiedzy związanej z mózgiem, z wychowaniem i wiele, wiele, wiele takich tematów. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się jeszcze raz, miłego dnia i do zobaczenia, cześć.